Witamy. Nagramy dzisiaj trochę filmu, co się u nas zmieniło. Nie nagrywaliśmy długo, ale trochę zachorowałem i tak dalej. Pokażę Państwu, co się zmieniło. Przedzieliliśmy gołębnik na pół. Ten duży. Proszę zobaczyć. I zrobiliśmy zakup. Gojusie, nie bójcie. Wychodzić. Kupiliśmy trochę pantoszy. Proszę zobaczyć. Deresze. Tu zostawiliśmy te gołąbki lepsze na rozpłód. Kupiliśmy kosz też u góry, założyliśmy kosz. Nie wiem, czy widać. Zaraz. O. Tędy będą wychodzić na wiosnę, na drugi rok. No i jeszcze coś tam dokupimy, wiadomo, coś lepszego. Są to fajne gołębiaki, jak widać. Te nie będą wypuszczane. Jak mówiłem, to jest do rozpłodu. No jeszcze muszę dokupić do par. Coś brakuje, ale damy radę. I tak właśnie zrobiliśmy. A tu Państwu pokażę moje gołąbki. Zostawiliśmy 25 sztuk. Zostawiliśmy 25 na zimę, żeby ganiać. Trochę gołębi wróciło z lotów. Tak samo. Będę musiał się pozbyć żałobnika, co mi wrócił 6 km, jasnego sercowego, chyba tego tiplera z koronką żółtego. Tak samo.
Jeszcze się zastanowię. Tu mam dwóch murzynów ciemnych, tego mojego weterana, 25 km i przyszła samica czarna koroniata. No też zobaczę, może ich zostawię. Chcę trzymać same Budapeszty, Deresze i może Budapeszty kończate. Ale jeszcze zobaczymy. Szkoda mi ich wydać, bo to są mądre gołębie. Wracają po 6, po 8 km. Dlatego zobaczę jeszcze. Jeszcze nie chodzą za wysoko, ale dzisiaj pogoda jest słaba. Deszczowo. Ale to się rozbuja, to wiadomo. Przyjdzie jastrząb, trochę przepłoszy, będą chodzić. Może coś kupimy jeszcze do puszczenia. Dawno nie kupowaliśmy. Ale nie dużo chcę kupić jeszcze tak z 10-15 sztuk. Żeby wypuścić i zobaczyć, co się będzie działo. Na razie na zimę mi wystarczy, jest prawie 40 czy 50 gołębi. Mówię, dobiorę jeszcze do par, parę sztuk. A te są do ganiania. A to będą do ganiania i w zimę. Ja też ganiam w zimę, nie patrzę, czy śnieg, czy deszcz. Będą chodzić.
Jeszcze się pierzą, to dlatego tak nie za bardzo jeszcze. <clears throat> Krążą i krążą.